Python to bardzo przyjazny język programowania. Zdecydowanie różni się od takiej Javy czy C plus plus. Jest przyjazny, łatwo pisać w nim kod i nie występują w nim błędy wynikające z tego, że zapomnieliśmy dodać średnik albo nie zgadza się typ danych, który gdzieś przekazaliśmy. Z drugiej strony, z tego samego powodu możemy narobić sobie bałaganu w kodzie, a co więcej przeoczyć jakieś błędy. Kiedy piszemy kod w C plus plusie lub w Javie, nasze funkcje tudzież metody mogą powiedzieć, że spodziewają się konkretnej wartości, na przykład stringa. W przypadku Pythona nie robimy tak zazwyczaj, no i tam, gdzie przed uruchomieniem kodu wyskoczyłby nam błąd w Javie, C plus plusie, C Sharpie czy innym języku, to w Pythonie zacznie on się wykonywać i dowiemy się o błędzie albo dopiero wtedy, kiedy aplikacja skraszuje, albo kiedy nasz użytkownik dostanie cyfrę zamiast swojego imienia lub nazwiska. Do tego nasze strasznie inteligentne środowiska programistyczne, takie jak V S Code, PyCharm, Sublime Editor i tak dalej, też potrafią się w tym zgubić, ale jest rozwiązanie, które pomaga wskazać im właściwą drogę i odnaleźć się z powrotem. No i to jest właśnie typing. Typing to taka wskazówka, która mówi, jakiego typu się spodziewamy, a jednocześnie nie wpływa tak naprawdę na działanie samego Pythona. Z drugiej strony nasze edytory kodu już całkiem dobrze to łapią i, i tak korzystanie z typingu daje nam wiele zalet. No to może zacznijmy pisać kod i zobaczmy, jakie problemy to rozwiązuje. Zacznijmy od tego, że mam jakąś listę. Na tej liście znajdują się moi pracownicy, którzy są taką prostą klasą. Mamy tutaj jakąś inicjalizację. Tu podajemy sobie imię oraz zarobki. Dalej możemy wyliczyć komuś, ile zarobi po odliczeniu podatku. I chciałbym, żeby podatki faktycznie były takie proste jak to. No i tam wypiszemy sobie jeszcze, ile on, yy, będzie zarabiał i wyświetlimy to i mamy jakąś metodę, która zwróci nam sam podatek, bo uznałem, że chciałbym mieć jeszcze jedną metodę przykładową. Zakładam, że wszyscy z Was mają normalne imiona. Może jesteście numerem jeden, ale jedynki nie przekazalibyście w oprogramowaniu jako swoje nazwisko. A mój edytor kodu jednak nie jest taki smart i nie wie, czym jest to name, więc kiedy tutaj przekazuję jakiś argument do takiej metody, czy tam do funkcji, napiszę sobie name, postawię kropkę, to nie mam żadnych podpowiedzi. Gdybym wcześniej go zainicjalizował, na przykład jako Adam albo nie wiem, Adrian, to faktycznie mój PyCharm się czasami połapie. No, ale tutaj przekazaliśmy Smith jako nazwisko mojego pracownika, tudzież imię, a w tym inicjalizatorze kod się nie połapał. Więc to znaczy, że musimy mu chyba powiedzieć wszystko wprost.
Robimy to korzystając z funkcji i podając dwukropek zaraz po nazwie zmiennej. Po tym dwukropku ląduje typ, czyli tu będzie string, a salary to jakaś liczba. Czasami zostają nam wartości z groszami, więc idealny będzie float, ale jak jesteś uparty i lubisz okrągłe liczby, to możesz próbować męczyć się z integerem. Teraz, kiedy dostanę się do mojej zmiennej name, to już widzę, że są podpowiedzi dla stringów. Podobnie jest z wartością salary i tutaj też. Tutaj mamy floaty. Wszystko dobrze się zgrywa. Nawet kiedy dostanę się do takiego employee, który jest już utworzony i dalej do jego name i postawię kropkę, to nawet tutaj moje I D E potrafi zrozumieć, że to jest string i mam w miarę normalne podpowiedzi. Bo ja jako programista nie chcę pamiętać, jakie są wszystkie dostępne funkcje czy metody. Chcę sobie skorzystać z tego stringa, postawić kropkę i zacząć czegoś szukać, co brzmi jak alpha, to alpha, is alpha yy, albo upper i może uda mi się znaleźć dzięki temu metodę, która zwraca mi wielkie litery. Zwłaszcza że wielu z programistów tak naprawdę pisze w wielu językach i w Javie będzie to upper, w Pythonie będzie upper i wiemy, co chcemy zrobić, ale potrzebujemy tych podpowiedzi, żeby to sobie znaleźć, bo po prostu czasami nie jesteśmy w stanie tego napisać tak po prostu z pamięci. No więc przekazywanie parametrów sobie ogarnęliśmy, ale co jeśli zwracam jakąś wartość? Na przykład to net salary, nie wiem, co zwraca. Tu jest jakieś wyliczenie, więc pewnie float i być może kod się połapie. Fajnie, połapał się, ale nie mogę być pewien, że to zadziała. Poza tym mógłbym popełnić błąd i opakować to w cudzysłów i ten kod nadal nie widzi problemu. No, tylko że wydrukuje mi się coś niepoprawnego. Więc dobrze byłoby napisać mu wskazówkę. Używamy takiej strzałki i mówimy, że zwróci floata. I on już na tym etapie zaczyna krzyczeć, że hej, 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 spodziewałem się floata, a podałeś mi stringa. No to naprawiamy ten problem i mamy go z głowy. Co więcej, nawet gdybym tu zwracał stringa, to reszta mojego kodu, po postawieniu tu kropki, myśli, że pracuje z floatami. Więc mogę ten kod dalej sobie rozwijać, nie wiem, wezmę sobie wartość hex, a ten błąd tutaj naprawię i po kłopocie. To wszystko działa, chociaż wyprintowana wartość no jest mało użyteczna dla mnie. Dlatego wrócimy sobie do poprzedniej.
Tutaj zwracamy stringa, więc dodam sobie podobny type hint, string, i tutaj zwracamy podatek, więc no niech tu też będzie jakiś float. To tak naprawdę przerobiliśmy sobie większość sposobów podawania naszych type hintów, ale możemy czasami chcieć podać je także przy zwykłych zmiennych. Na przykład mam taką tablicę, która przechowuje moich pracowników. Chciałbym mieć pewność taką, powiedzmy, chciałbym mieć podpowiedzi, że coś zrobiłem źle, jeśli wpiszę tam coś innego niż pracownik. Na ten moment na przykład, jeśli wrzucę tu sobie jakąś wartość, niech to będzie po prostu test, i postawię sobie w mojej pętli przy employee kropkę, to mój edytor rozumie, że tu mogą być albo pracownicy, albo stringi. Ja sobie wtedy wrzucę na przykład upper metodę, uruchomię kod, no i mamy błąd, dlatego że pracownik nie posiada takiej funkcjonalności jak upper. I gdybym miał tutaj type hinta, to być może bym to wyłapał wcześniej. Więc mogę sobie postawić dwukropek. Przed tym równa się mogę zacząć podawać, no nie wiem, na przykład typ int. A mogę też taki typing zrobić po prostu na przykład linijkę wyżej. To jest już tylko kwestia tego, czy uważasz to za czytelniejszy kod. I tyle. Czasami fajnie mieć wszystko w jednej linijce, bo jest kompaktowe, a czasem mamy strasznie duże inicjalizacje i warto to rozdzielić. No i gdybym sobie tutaj wskazał, że to jest integer, to ten kod jest poprawny. Tylko oczywiście nam się wartość w tablicy nie zgadza, bo my chcemy coś bardziej złożonego. Chcemy mieć tu tablicę, więc możemy sobie napisać list, no i w kwadratowych nawiasach podajemy, co dalej się tam znajduje, na przykład string, albo na przykład po prostu employee. Tylko kiedy będziecie oglądali moje tutoriale, to nigdy nie będę używał typingu z list z małej litery. Tak samo żadnego dict czy innych złożonych typów z małej litery. Przetestowałem sobie trochę kodu, zanim nagrałem ten tutorial i dla większości z Was nie będzie żadnej różnicy. Ale ja na co dzień pracuję z różnymi aplikacjami i część z nich pracuje z bazami danych. Używam często takiego czegoś jak S Q L Alchemy. To taka biblioteka O R M, która pozwala mi z tą bazą danych w miarę fajny sposób pracować. Ta oraz wiele innych bibliotek spodziewa się konkretnych typów i jeśli wykorzystam po prostu taki małoliterowy typing jak tutaj, to mogę mieć jakieś błędy. Więc wychodzę z założenia, że jeśli będę wszystkim polecał korzystanie z list czy dict z dużej litery, to tych problemów unikniecie, gdybyście mieli kiedykolwiek na nie wpaść. A tak poza tym działa to dokładnie jak ta mała litera. Różni się tym, Że trzeba to zaimportować z modułu typing, który jest stworzony celowo na potrzeby właśnie podrzucania type hintów. Jest tutaj pięknie opisany, ale generalnie cała ta treść nam tak <laughs> naprawdę wiele nie zmienia. W tym module znajdują się tak zwane aliasy na popularne typy. Oczywiście jest tam trochę więcej funkcjonalności, ale te aliasy dla nas oznaczają, że praktycznie każdy typ złożony, który jest wbudowany w Pythona, jakiś dict, jakaś lista, posiada swój odpowiednik w tym module i możemy go wykorzystywać. To tyle. Mamy też na ekranie widoczny pewien mankament. Podałem sobie typing i choć mój kod tutaj mówi, że upper nie jest dostępny dla tej klasy employee i już traktujemy to tylko jako pracownika, już nie ma żadnych podpowiedzi związanych ze stringiem, to przy takiej inicjalizacji, takiej od razu, niestety może nie zostać wyłapany ten problem, że podałem zły typ. Przypuszczam, że kiedyś to będzie naprawione w PyCharmie i być może taki edytor jak V S Code tego błędu nie posiada. Nie sprawdzałem tego. Ale jeśli będziemy korzystali z jakichś tam metod typu append i wrzucimy tu niewłaściwy typ, to jest komunikat. Spodziewaliśmy się employee, otrzymaliśmy S T R, coś jest nie tak. Więc najgorzej nie jest. Jeśli masz jakąś pętlę, która wpisuje wartości, to prawdopodobnie wyłapiesz ten problem. No a wracajmy do naszego kodu. Listy listami. Listy może i są typem złożonym, ale dla nas jako programistów są całkiem proste. Schody zaczynają się, kiedy pracujemy ze słownikami, bo słowniki mogą mieć bardziej rozbudowaną strukturę. I przy prostym słowniku możemy sobie zrobić taki typing, który nam powie, że no pierwszy klucz to jest tam string, a dalej mamy na przykład listę integerów. I to jest w porządku. Ale nie wyobrażam sobie pisania czegoś bardziej zagnieżdżonego. Wtedy musiałbym znów zrobić dicta, tam podać to, że klucz jest stringiem i dalej robić list, który jest e, integerem. I wprowadzenie każdej modyfikacji sprawia, że ja zaczynam na to patrzeć z wielkimi oczami, które zamieniają się w pięciozłotówki i po prostu próbuję zrozumieć, gdzie muszę wprowadzić zmianę. Więc za chwilę wyjaśnię Ci, jak to obejść tak zwanym typed dictem, a na razie sobie dokończymy ten przykład. No więc mamy naszą listę intów, która e, jest inicjalizowana. Będziemy mieli pierwszy element i niech on po prostu jest taką jednoelementową listą. I mamy second element. I tu jest problem, bo mogę tak jak w poprzednim przykładzie Zrobić sobie stringa i on tego nie wyłapie. Gdybym pisał sobie kod, w którym wklejam mu jakiś taki element um, i on będzie stringiem, to faktycznie mam błąd i typ nie pasuje. Ale jednak kiedy robię to podczas tworzenia tej zmiennej i typingu, niestety moje I D E tego nie rozumie. No cóż, musimy z tym żyć. Natomiast teraz chcemy uporać się z tym problemem tych y, ciężkich do zrozumienia typingów słownika. Chcemy mieć trochę więcej kluczy, być może o specyficznych nazwach, bo tutaj mogę mieć nazwę klucza dowolną i to jest możliwe. Musimy wykorzystać tak zwany typed dict. Więc zaimportuję go sobie z modułu typing. Gotowe. I teraz mogę stworzyć sobie taką klasę, która jest moim schematem. Więc załóżmy, że chcę mieć książki w naszym słowniku, więc stworzę klasę, która się nazywa book. I ona opiera się, ona dziedziczy z tego typed dicta. I teraz mamy name, czyli string, i author też string. Teraz, żeby zrobić taki słownik, który korzysta z tego schematu, możemy mówić z takiej schemy, to tworzę sobie my book i ustawiam hinta na book. No i teraz mam po prostu name, e, bądźmy narcyzami, będzie best book ever i to my będziemy jej autorem. E, teraz jest author, co by brzmiało jak coś z przerośniętym ego. E, autor? Ja, oczywiście. To me, of course. Super. To działa. Tylko tak jak wspomniałem wcześniej, typing w Pythonie nie wpływa na działanie programu, więc mogę się uprzeć i dodać sobie tutaj kolejne pole year. Mamy rok, wrzucamy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Możemy nawet to wyprintować. Wyprintujemy sobie my book. No i kod działa całkowicie poprawnie. No, ale jest tutaj pewne podświetlenie błędu. I jest całkiem czytelne moim zdaniem. Widzimy, że jest dodatkowy klucz, który nie należy do book. Więc prawdopodobnie pisząc ten kod, byście się jednak połapali. Do tego otwierając taki plik możecie zerknąć w większości edytorów na prawą stronę i coś jest podświetlone i tutaj na przykład mamy informację o tym, że nie do końca ładnie mamy entery ogarnięte. To się da raz, dwa naprawić. Gotowe, problem z prawej znika. A tutaj mamy właśnie dodatkową parę klucz wartość. O, i tutaj mamy informację, że ten sam dict, który tu jest, nie jest używany. A co gdybyśmy nie potrzebowali słownika, ale potrzebujemy móc zrobić albo jedną wartość, albo drugą. Na przykład mogę mieć listę stringów, albo integera, albo pojedynczego stringa. Nie wiem, co dostanę, ale jestem gotowy na jedno i drugie. I na nic innego. W takim przypadku korzystamy z tak zwanego union, więc nazwę sobie moją zmienną union example. I też mamy klasę, czy tam alias union, który pochodzi z modułu typing. I tworzymy sobie union i tutaj podajemy po przecinku typy, które chcemy mieć. Więc może być lista i ona też może mieć swój typ. Lista stringów, a może być po prostu int. I teraz, kiedy się do tego odwołam po kropce, to widzę, że mam podpowiedzi i dla listy, i dla integera. E, gdybym miał tu stringa, to byłoby dla listy i dla stringów. Zmienię z powrotem na inta. E, I co więcej, Listy mają taką funkcję jak pop. Pop usuwa ostatni element z tej listy, ale go zwraca. I mając taki typing, możemy się domyśleć, że to będzie string, więc jak postawię tu kropkę, to mam podpowiedzi dla stringów. Całkiem smart. No, ale na razie ta wartość tak naprawdę jest niczym, ona jest pusta. Więc coś tam przypiszę i niech będzie właśnie lista ee, ze stringiem. Na, na, na działa, ale jeśli wrzucę tu cyferkę, to też mam znów komunikat, więc sądzę, że działa to naprawdę fajnie. Możemy mieć też taki przypadek, kiedy nie wskazujemy żadnego konkretnego typu jako coś, co przekazujemy. Możemy chcieć mieć typ dowolny. W takim przypadku jedno z rozwiązań to nie podawać po prostu typingu. Drugie to skorzystać z typu any, czyli dowolny. I to może być przydatne. Są także takie typy jak sequence, na przykład dla sekwencji. Generalnie niektóre metody faktycznie potrzebują konkretnego typu, ale kiedy coś sortujemy, możemy sortować litery w stringu, możemy sortować listę, możemy sortować tablicę i cóż, listy i tablice w Pythonie są podobne, ale generalnie w programowaniu to bywają różne rzeczy. I chcemy przyjmować różne typy tych danych. Więc możemy troszkę zawęzić pole wyboru albo pozwolić temu przyjąć, co chcemy. I możemy mieć na przykład taką prostą metodę, która zajmuje się loggingiem czy jakimś printowaniem i robi print anything. I tutaj weźmiemy sobie jakieś dane i to jest typu any. No i teraz po prostu zrobimy printa.
Więc mogę to wykorzystać, żeby wyprintować mój słownik Union example i nic mi nie krzyczy, że podałem niewłaściwy typ. Tylko też jeszcze na tym etapie wydaje się to bezsensowne. Jednak robienie takich type hintów może mieć zastosowanie. Generalnie, kiedy piszemy jakiś kod, powinniśmy pisać komentarze, które go dokumentują. Jeśli piszemy taki komentarz na przykład tuż pod nazwą metody lub tuż pod e, nazwą klasy, możemy zawrzeć w nim informację w trzech cudzysłowiach i to, co tu jest, jest traktowane jako tak zwany docstring, to jest dokumentacja. Tu mamy na przykład napisane test i kiedy najadę na mojego employee, to tutaj mam te informacje. Listy i inne rzeczy pochodzące z zewnętrznych modułów czasami mają naprawdę obszerne te stringi, no a czasami czegoś tam brakuje. Na przykład taki print mówi nam wszystko, co robi, a także czego się spodziewa i widzimy, jakich typów. Więc to jest wygodne. W tych docstringach często opisuje się, jakie zmienne są zwracane oraz oczekiwane. Tylko że często programiści zaniedbują te docstringi i częściej pomijają je niż na przykład nieaktualne type hinty. Ponieważ jeśli coś zmieniamy i sobie takiego type hinta zmienimy, to nam świeci cały kod. Jest także takie coś jak podświetlanie tych docstringów i pewien rodzaj detekcji tych błędów, natomiast nie wali to tak bardzo po oczach jak e, po prostu nieprawidłowy typing. Do tego nie chcesz pewnie pisać dokumentacji dla każdej funkcji czy metody, która jest dość oczywista. Jak mam takie coś jak employee, to szczerze na ten moment bym tutaj nic nie pisał. Co najwyżej bym napisał na przykład, jak jest wyliczany podatek i czy to się na przykład aplikuje do jakiegoś typu umowy, czy się różni. To takie małe głupoty, które mogą być interesujące. No, ale nieraz będę generował dokumentację jakimś modułem Pythona lub programem, który przejdzie przez mój kod i stworzy później z tego na przykład P D F a czy stronę internetową, która pozwala mi wyszukiwać różne funkcje i metody. W tym przypadku coś by się przydało. No i ten type hint zazwyczaj jest sczytywany poprawnie i możemy go dorzucić w ten sposób do wygenerowanej dokumentacji automatycznie. Poza tym nieraz nie będziesz miał dostępu bezpośrednio do jakiegoś, e, do jakiejś dokumentacji, do kodu, ale jesteś w stanie na przykład uruchomić kod. Albo po prostu jesteś w trakcie debugowania i sprawdzenie niektórych rzeczy na bieżąco w debuggerze jest wygodniejsze. To dlatego, że dla każdej funkcji czy klasy możemy sobie wyprintować to, co zwraca funkcja help.
a ona pozwala nam zwrócić informację na temat tego, że na przykład Union, u mnie Union example jest e, na bazie jakiejś listy. I jako że to jest lista, to wiem o niej wszystko. To jest jeszcze mało użyteczne, ale mogę wyprintować, no znaczy mało użyteczne, <laughs> dlatego że listę każdy kojarzy. Ale mogę wyprintować na przykład, co print anything obsługuje i tutaj widzę, że print anything zwraca none, ale tutaj przyjmuje any. Mogę także mojego employee wyprintować i teraz widzę, że inicjalizuję go stringiem oraz floatem i posiada takie a takie metody, że getSalary zwraca floata, a getTax też, kiedy getSalarySummary zwraca stringa. Być może dla Was na dzisiaj to jeszcze nie posiada dużo zastosowania, ale na przykład dla mnie w środowisku produkcyjnym jest to świetna rzecz i czasem mnie naprawdę ratuje, szczególnie wtedy, kiedy pracuje się z jakimś modułem Pythona, który od kilku lat nie jest wspierany i był jakimś projektem na przykład y, na jakiejś googlowskiej stronie czy na GitHubie i ktoś usunął jego dokumentację, a ty nie miałeś tego pobranego i nikt nie ma w pracy tego pobranego. No i trzeba grzebać, doszukiwać się tych źródeł. Trzeba przechodzić czasami przez ten kod i go czytać, ale czasem, kiedy nasz debugger zastopował się na konkretnej linijce, to ja sobie po prostu wolę wyprintować help z obiektu, który mam pod ręką i takie coś dostaję w konsolce. No cóż, nagadałem się dwadzieścia minut. Nie wiem, czy dotrwaliście do końcówki. <laughs> Mam nadzieję, że ci, którzy z Was dotrwali, mieli kubek kawy lub herbaty przygotowany i że macie odrobinę czasu na napisanie feedbacku. Jestem w ogóle ciekaw, czy korzystacie z typingu, czy nie. W ogóle jestem też ciekaw, czy widzicie w tym zastosowanie dla siebie. Być może na razie nie jest to Wam za bardzo przydatne, ale osobiście sądzę, że wtedy, kiedy nasz program zaczyna się rozrastać, to ten typing jest naprawdę na wagę złota. Także prośbą o feedback się żegnam i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś usłyszymy.